Lecimy, kochani, zobaczymy sobie, zrobimy sobie, bo tutaj sporo na miłość dostałam, mimo że nie stawiam kart, słuchajcie, nie stawiam prywatnie kart. Na razie nie stawiam. Później może troszeczkę teraz zajęłam się inną dziedziną, też ezoteryczną, ale zajęłam się inną dziedziną, taką dla siebie, bardziej w głąb siebie, poznawanie dalej. Natomiast jak przyjdzie czas, to powiem Państwu, że tak, będzie pewnie co łaska, jak to się mówi, jakaś tam darowizna i pewnie coś tam będziemy robić. Ale na razie nie, kochani, i proszę uszanujcie to, bo jest sporo telefonów, jeszcze sporo maili, sporo SMS-ów przychodzi, gdzie już dawno nie podaję <laughs> numeru telefonu. Cieszy mnie to bardzo, bardzo Was za to szanuję i cieszę się, że macie do mnie zaufanie. Natomiast powiem tak, ja chcę poszerzyć swoje zaufanie do siebie, żeby mogła Państwu dalej stawiać te karciochy, tak? Także, a powiem tak, im większa sprawdzalność w kartach, tym człowiek powinien się, szczególnie stawiający karty, powinien się zastanowić, o co w tym wszystkim chodzi i do czego to prowadzi, tak? Więc to tak, może jest to takie pytanie bez sensu, tak? No bo powinno się cieszyć, ale tutaj właśnie jest pies pogrzebany. Dlaczego? I tego się muszę dowiedzieć. Dlaczego? <laughs> Dobrze, lecimy. Czy kocha? Słuchajcie, lecimy. Czy kocha? Czy kocha? 1, 2, 3. Wybieracie sobie, czy kocha, tak? Czy kocha? Lecimy jedyneczkę. Czy kocha? Oczekujesz na sprawiedliwość, jedyneczko. Tutaj jest tak jakby powrót dobrych energii, ale tu nie ma takich decyzji. Jest ogólnie bym powiedziała, że tak, aczkolwiek tutaj jest tak jakby równowartość, równoważy się miłość do pieniążka i do ciebie, jedyneczko, tak bym powiedziała. Jest tu siła, jest tu pasja, tu jest coś takiego, bym powiedziała, jest, bo tutaj jest troszeczkę tych kielichów i takich fajnych, bo tutaj są odpływy miłości i przypływy, ale jest tutaj siła i pasja. Myślę, jedynko, że bardziej ty kochasz niż ciebie kocha twoja jedynka, tak? Znaczy bardziej eksponujesz to. Natomiast jeżeli bym miała tu powiedzieć, to u partnera jedynki, czy osoby, o którą się pyta, to bym powiedziała, że jest taka równoważnia pomiędzy miłością a finansami. O tak bym powiedziała, finansami, wygodą życiową, coś w tym stylu. Także, ale tutaj jest, uczucie jest, bo mamy szóstkę kielichów, mamy kochanków, czyli mogą się pytać panie, panowie, którzy są tak jakby w podwójnych relacjach też tak samo. Natomiast tu przy Królowej Kielichów jest siła, pasja, jeszcze jest rycerz kielichów, także dużo. Jest tutaj potwierdzenie, że tak, tutaj uczucie, słuchajcie, jest jak najbardziej tak, tylko że ono jest bardzo wyważone, bo ono jest w sprawiedliwości, tak jakby jedynka czekała, aż się określi jej miłość, tak? Jej miłość, jak przyjdzie osobowa miłość, to żeby się określiła, tak, czy w prawo, czy w lewo leci, ale tak kocha, odpowiedź jest na tak.
Dwójeczka, wiadomości, wieża, kapłan. O, wy jesteście tu po rozstaniu dwójki bardziej. Bardziej po rozstaniu niż po... Ale tu jest rydwan, czy ktoś kocha. Zwycięstwo, bym powiedziała, wygody. Zwycięstwo wygody. Nie przepracowałaś dwójko. Powiem tak. Samej miłości jako miłości nie widzę. Widzę wiadomości, widzę wieżę, widzę kapłana. To są tak jakby pogrzebane uczucia, tak? Pogrzebane uczucia, tutaj są awantury, tu są rozstania, tutaj są tak jakby jesteście oddzielnie, bo tak chciał los, tak zadziałał los, ale powiem Ci, dwójeczko, że wiem, że to jest irracjonalne, ale Wasz związek jeszcze będzie istniał. Będzie istniał, bo jest tutaj rydwan, szóstka buław i dziewiątka denarów i jeszcze będziesz z tego tytułu, dwójeczko, zadowolona, zadowolony. To więc tak to widzę, moi drodzy. Nie widzę, żeby tutaj nie dokończyliście jakiejś lekcji, czyli jeszcze będziecie dokończyć swoje lekcje. Nie wiem, nieważne, bo tutaj są nawet lata, tu są pokazane lata, że nie możecie nie być ze sobą lata, a i tak musicie coś dokończyć na jakimś etapie swojego życia, więc na razie widzę bardziej pokrzywdzenie, złe słowa, rozejście, wiadomości, dziwne wiadomości, ale później widzę jakąś odpowiedzialność osoby, którą darzyłyście bardzo mocnym, głębokim uczuciem, wręcz bym powiedziała, lub odwrotnie, osoba darzyła was, ale wasze drogi się jeszcze zejdą, kochani, nie ma tak dobrze. Tu jest kapłan i on mówi o tym, że macie jeszcze coś do przepracowania, kochani. Lecimy trójeczkę. Lecimy trójkę. A tutaj mąci ktoś niesamowicie mocno, ale tak trójeczko kocha, tutaj jest wyjście, tylko nie wie. Teraz tak, pytanie dla... Tu jest takie żonglowanie czynnikami, bo tutaj jest rodzina, to jest chęć założenia rodziny, to jest tak jakby wyjście z jakiegoś koła, z jakiegoś marazmu. Powiem tak, uczucie jest tutaj szczere, trójko, jest tutaj szczere uczucie, tylko tak jakby były osoby trzecie, które gdzieś tam wchodzą w wasze życie, bo tutaj się pokazuje mi się królowa mieczy, pokazuje mi się ósemka mieczy, czyli tak jakby osoba nie do końca chciała sama za siebie decydować lub miała jakichś popleczników, słuchała popleczników. Mogę się mylić, bo tu mogą być sprawy, lub to ty jesteś, trójeczko, bardzo urzędowa na chwilę obecną względem tej osóbki, tak, tej persony. Natomiast tutaj widzę miłość, miłość prawdziwą, o tak bym powiedziała, i olbrzymie żonglowanie. Ja myślę, że na przestrzeni roku coś się zmieni, coś tutaj się uładzi, coś zostanie... Znaczy, powiem tak, z jednej strony wygląda to na miłość chorą, tak? No bo mamy tutaj ósemkę mieczy. Mamy kogoś chorą, bo tutaj też jest zazdrość, bo tu jest dużo zazdrości. Być może ktoś bardziej kocha swoją mamę lub swojego członka rodziny, starszego członka rodziny i wy czujecie się troszeczkę odrzuceni też, bo to też tak może być.
Ale ja powiem tak, wszystko jest na dobrej drodze. Daj trójeczko szansę, bo tutaj się pokazuje, że to Ty jesteś tym asem kielichów, że to z Tobą chcę w tej dziesiątce kielichów być, tak? Tylko po prostu chodzi o to, że tak jakby u trójeczki jest przez chwilę brak zadowolenia. Tu jest... Tutaj może być urzędowo też połączeni, jesteście urzędowo, tu jesteście połączeni, ale tak, tu jest miłość. Powiem tak, trójka nie może istnieć bez tej osoby i ta osoba nie może na chwilę obecną istnieć. Tu jest bardzo dużo dla Was zadane, tu jest do przepracowania cała miłość, bym powiedziała. Wy jesteście, macie to do przepracowania, bo jest tak, jestem zmęczony, zmęczona, czasami jestem, być może łączy Was praca, bo Królowa Mieczy to jest praca, tak, ale i dziesiątka kielichów. Natomiast jest tak, że są osoby, które przytrzymują waszego partnera, partnerkę, natomiast wy macie do przepracowania dziewiątkę kielichów, asa kielichów, dziesiątkę kielichów i żonglowanie tą miłością, jeszcze tworzenie czegoś, czyli daleka droga dla tych, które czekają, aż się tutaj określi wasza trójeczka. Nie sądzę, żeby to było prędko. Myślę, że będzie bardzo długo lub to wy będziecie bardzo zmęczeni, ale na chwilę obecną mogę tylko powiedzieć odpowiedź na pytanie, tak bardzo was kocha. Bardzo was kocha, dziwną miłością, ale bardzo was kocha i tutaj żongluje czymś, żongluje, bo tutaj jest połączona po części praca, tu jest po części urząd, praca, ale jednocześnie wy jesteście bardzo, bardzo głęboko zakorzenieni w serduszkach trójeczek waszych partnerów, moi drodzy. Także tak to widzę. Obojętnie na jakiej jesteście płaszczyźnie, czy jesteście, czy co was łączy, tak? Czy tylko prywatne spotkania prywatne, czy praca, czy tutaj jest, ale jest ktoś, kto źle radzi, tak? Jest ktoś, kto źle lub ktoś, kto powstrzymuje trójkę partnera trójki, partnera trójki, osobę do serca trójki, która ma czy zobowiązania, nie wiem, drodzy Państwo, musicie sami to pod siebie podjąć, natomiast odpowiedź na pytanie bardzo kocha, bardzo, bardzo, czerpcie z tego jak najwięcej, bo dziewiątka kielichów to jest czerpanie z siebie, nie dawanie z siebie, tylko czerpanie dla siebie, bycie zadowolonym. Także tak to widzę. Robimy kolejny filmik, słuchajcie.